Się pojawią może, mam nadzieję. <laughs> I dzisiaj mamy środę i w związku z tym, jak zawsze we środę, mamy praktykę na żywo. Jestem też na YouTubie oraz tutaj na Instagramie. Próbuję tutaj ustawić dobrze cały sprzęt, żeby było mnie dobrze widać. Ok. Dziewczyny, to w takim razie zapraszam Was. Dawno nie było chyba praktyki na żywo, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Wydaje mi się, że nie wiem, może dwa tygodnie temu była praktyka na żywo, już nie pamiętam. W każdym bądź razie fajnie jest tak się spotkać, bo to jest taka zawsze trochę inna energia. Oczywiście te, ja te praktyki zapisuję, możecie sobie do nich wrócić. Każdą praktykę można, każde ćwiczenie można wykonywać w ciąży w każdym trymestrze. Jeżeli coś jest tak, że nie można w danym momencie wykonywać, to ja zawsze to mówię. Także tak to wygląda. No i w takim razie przygotujcie się, usiądźcie sobie na matę. Ja sobie jeszcze wezmę koc i Wy też sobie weźcie koc, jeżeli nie macie, bo koc jest potrzebny, żeby siedzieć troszeczkę wyżej, czyli zawsze jak jesteście w ciąży, czyli kilka razy w życiu może, <laughs> to usiądźcie sobie w czasie jogi w ciąży troszeczkę wyżej, tak żeby pośladki były wyżej, kręgosłup oczywiście wyprostowany, plecy proste, to jeszcze przesunę. Także usiądźcie sobie i teraz um, dzisiaj zrobimy sobie kilka ćwiczeń na czakrę serca, takich otwierających klatkę piersiową i jednocześnie zawsze jak otwieramy klatkę piersiową, to otwieramy też czakrę serca. Także to są bardzo fajne ćwiczenia, one, one są bardzo fajne też w ogóle, ja je bardzo lubię, te wszystkie ćwiczenia takie otwierające czakrę serca i też je często robię niezależnie od tego, że nie jestem akurat w ciąży. Także takie ćwiczenia sobie dzisiaj zrobimy. A teraz dostroimy się do praktyki. Usiądźcie sobie już właśnie wygodnie, w pozycji łatwej, nogi przed sobą. Mam nadzieję, że będzie Wam tak wygodnie. Możecie siedzieć na kocu, na podwyższeniu, ale też na poduszce albo na, możecie też siedzieć sobie na <clears throat> wałku, tak żeby po prostu złapać sobie właśnie tą, tą, tą wygodę. I ja teraz y, znajdę tutaj, mam nadzieję, też jakąś muzyczkę dla nas. O, tutaj sobie taką znajdę muzyczkę. <clears throat> I zamknijcie oczy. Dźwięki lasu dla nas włączę. Zamknijcie oczy i zacznijcie oddychać. Uspokójcie swój oddech, tak żeby był jak najbardziej naturalny. Oddech będzie się wydłużał też. Wdech przez nos i wydech przez nos. Wdech i wydech najlepiej, żeby miały taką samą długość.
Pomyśl, jak się teraz czujesz, jak tobie jest. Posłuchaj, co słychać u maleństwa, co ono mówi do ciebie, może coś chce powiedzieć, może nie, może śpi, może jest zaciekawione, co tu będzie się działo. Możesz sobie pomyśleć intencje, jakbyś, jakbyś się chciała czuć dzisiaj, to jest dla ciebie ważne. I dostroimy się teraz do praktyki. Ręce szeroko do góry wraz z wdechem i wydech, ręce do klatki piersiowej. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. I ostatni raz głęboki wdech i wydech. I pierwsze nasze ćwiczenie. Otwieramy szeroko klatkę piersiową, ręce do boku, wdech i wydech. Schowaj klatkę piersiową, schowaj brzuch i przytul siebie. I wdech. I wydech. I poczuj, jak wraz z wdechem wdychasz miłość, radość, bezpieczeństwo, szczęście, a wydychasz wszystkie lęki, wszystkie stresy, wszystkie niepokoje, wszystko to, co jest niepotrzebne. Wydychasz. Otwieraj szeroko klatkę piersiową. Otwierasz czakrę serca wtedy. I wdech głęboki. I wydech. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Super jest to ćwiczenie też rano, dlatego że ono też y, pomoże nam rozruszać kręgosłup i w ogóle całe ramiona, klatkę piersiową, również szyję. Cała górna część tułowa, tułowia tutaj nam się otwiera. Także rano super, od razu jak się obudzicie, możecie nawet robić to ćwiczenie. I ostatni raz. Wdech I wydech. I wdech, wróć do środka. I wydech. I podobne bardzo ćwiczenie, też otwierające klatkę piersiową. Ręce do góry, szeroko wdech i wydech. Skręcasz delikatnie klatkę piersiową, ale nie brzuch. Brzuszek jest cały czas z przodu. I wydech. Lewa ręka wędruje do tyłu, prawa do lewego kolana. I wdech, ręce do góry. I wydech w drugą stronę. Możesz spojrzeć głową za prawą ręką. I wdech. I wydech, lewa daleko, głowa patrzy za lewą ręką. I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. Możesz uśmiechnąć się do siebie też. Wraz z wydechem wydychaj wszystkie niepokoje, lęki, wszystko to, co niepotrzebne. A wdychaj radość, szczęście, miłość, bezpieczeństwo. I wydech. I ostatni raz wdech. I wydech. I wdech, wróć do środka. I wydech. I teraz zmienimy sobie pozycję, ale będziemy też otwierać klatkę piersiową, czyli powoli zmieniamy pozycję, przechodzimy sobie <clears throat> do siadu e, skały, <clears throat> do pozycji skały. I teraz w tej pozycji będziemy podnosić biodra do góry i też otwierać klatkę piersiową i wracać z powrotem do pozycji skały. Już Wam pokazuję. Czyli robicie wdech. Muszę tutaj troszeczkę podnieść kamerę na YouTube, ok. Dobrze, czyli robimy tak. Wdech, otwierasz klatkę piersiową i wydech, wracasz do pozycji skały. I wdech, i wydech. Troszeczkę trzymaj szerzej kolana, żeby ta pozycja była bardziej dla Ciebie stabilna. I wdech, otwieraj klatkę piersiową. I wydech, wracamy do pozycji skały. I wdech, i wydech.
I wdech. I wydech. I wdech. I wydech. I też to ćwiczenie możesz codziennie rano sobie powtarzać. Jeżeli akurat masz ochotę otwierać klatkę piersiową, otwierać czakrę serca, ale też jednocześnie stymulować kręgosłup. No i to jak zwykle w jodze, i tak w ogóle jest, że robiąc jedno ćwiczenie z intencją właśnie na przykład otwierania klatki piersiowej, otwierania czakry serca, to i tak zawsze pracuje jeszcze coś. Tutaj zobaczcie, że pracują też nogi, pośladki, cała klatka piersiowa, ramiona, może też być głowa, jeżeli troszeczkę spojrzycie do góry, ale tutaj bądźcie ostrożne, żeby nie stracić równowagi. I ostatni raz wdech i wydech. Odpocznij sobie chwilkę, weź sobie dwa głębokie wdechy i wydechy w tej pozycji. I teraz robimy jeszcze jedno czwarte, ostatnie ćwiczenie, a mianowicie siedząc tak właśnie w pozycji skały, nogi troszeczkę szerzej, połóż ręce z tyłu za sobą i będziemy delikatnie wypychać nogi i brzuszek delikatnie do góry wraz z wdechem. Wdech i wydech, wróć. I wdech i wydech. I tutaj też otwieramy delikatnie klatkę piersiową. Mamy ręce do tyłu odchylone, więc klatkę piersiową otwieramy. Tak właśnie, tak jak u mnie tutaj. <laughs> I wracamy. I też troszeczkę naciągamy uda, przednią część ud, aż tutaj do biodra. To jest też bardzo fajne ćwiczenie. I wydech. Wdech i wydech. Robimy to delikatnie, po to podnosimy biodra, żeby nie naciągać brzucha. Brzucha nie chcemy naciągać, nic w brzuchu nie chcemy rozciągać. Chodzi nam o otwieranie klatki piersiowej i o naciąganie przedniej części ud. I wydech. I ostatni raz. Wdech i wydech. I wróć teraz do pozycji skały. Weź sobie w tej pozycji dwa głębokie wdechy i wydechy. Ja sobie biorę teraz oddech złota nitka, czyli robię wydech przez usta, cienki strumień powietrza, tak jakby wychodziła mi z ust złota nitka.
I jeszcze raz. Bardzo relaksujący ten oddech złota nitka. I wróć teraz do pozycji naszej wyjściowej, do pozycji łatwej. I zakończymy naszą praktykę. Takie te cztery dzisiejsze ćwiczenia otwierające klatkę piersiową są super. W każdym momencie ciąży, w każdym trymestrze bezpiecznie możesz je wykonywać, także zachęcam bardzo do tego. Może być rano, wieczorem, o każdej porze, tak jak tylko Tobie jest wygodnie. I oczywiście zapraszam do naszego studio Cztery Trymestry, gdzie znajdziecie bardzo dużo praktyk. W tej chwili jest tam kilkadziesiąt praktyk jogi, jogi slow, jogi inspirowanej jogą kundalini. Są nagrane spotkania na żywo, są webinary, jest nagrane wyzwanie ciążowe porządki, także zapraszam Was bardzo serdecznie. W tą sobotę studio spotyka się na żywo o godzinie dziesiątej ze mną, będziemy sobie praktykować, będzie joga, więc będziemy praktykować na żywo. Także jeżeli masz ochotę dołączyć, to serdecznie zapraszam. Link jest pod filmem na YouTubie i w opisie profilu na Instagramie, także serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że widzimy się w sobotę. A już teraz, jeżeli dołączysz do studia, to wszystkie praktyki są dla Ciebie już dostępne teraz, więc zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za dzisiejszy czas. Zakończymy praktykę. Szeroko ręce, głęboki wdech, ręce do góry i wydech, ręce do klatki piersiowej. I jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. I ostatni raz głęboki wdech i wydech. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia za tydzień. I do zobaczenia w studio Cztery Trymestry i do zobaczenia z tymi, którzy są w studio. Do zobaczenia na żywo w sobotę. Dziękuję bardzo. Pa, pa. Pa.